A więc, wit <clears throat> A więc witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry B M G Drive. Jak widać na samym początku Fiat Uno. Widzimy, to jest chyba już bodajże czwarty odcinek. Czwarty odcinek z B M G Drive, a trzeci samochodowi specjalnemu dedykowanemu. Samochody się powoli kończą, dla waszej informacji, więc niedługo prawdopodobnie sobie zrezygnujemy z tych odcinków. I jak wyjdą nowe modyfikacje, to po prostu się skupimy. Więc Fiat Uno. Tu, tu teraz leć, wlatuje reklama tego samochodu, jak ona wyglądała w tamtych latach jego świetności.
Wszystkie drogi prowadzą Fiata z ziemi włoskiej do Polski. Fiat wybrał polskie drogi. Polacy wybrali Fiata. Technologia najnowszej generacji. Ceny nadal specjalne.
A więc dobra, to była reklama Fiata Uno, a teraz przejdźmy do samego, samej rzeczy. Fiat Uno. Fiat Uno był produkowany w, od lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego do dwa tysiące dziesiątego. Ten model akurat był, miał trzy liftingi. One tak, można powiedzieć, że trzeci lifting wyglądał już jak trochę jak rak, ale okej, okay. Mniejsza z tym. Ehm, nie wiem, czy wiecie, ale produkcja również odbywała się w Polsce w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piątego do dwa tysiące drugiego. Produkowała się to Uno, a w dwa tysiące drugim po prostu stwierdzono, że to się nie opłaca, więc zrezygnowano z licencji. A pod maską mogliśmy znaleźć silniki od zero dziewięć do jeden siedem. Diesel były cztery, trzy, przepraszam, jeden trzy, jeden cztery oraz jeden siedem. Warto wspomnieć, że diesel jeden trzy był turbo. Z be-, benzyny były zero dziewięć, jeden zero, jeden jeden, jeden trzy, jeden pięć. Moc była od czterdziestu pięciu koni do stu pięciu koni w tej wersji żółtej, którą widzimy w po prawej stronie. Więc ta, ta, ta wersja po prawej stronie to jest wersja po prostu taka sportowa, uturbiona z silnikiem jeden cztery. Znaczy, przepraszam, silnik, no dobrze, mówię, z silnikiem jeden cztery uturbionym. A więc dobra. Teraz może trochę informacji, po co ten model tu zaczęto w ogóle produkować. A więc model ten miał zastąpić już dawno wysuszonego małego Fiata. Nawet było takie hasło, że można było po prostu sobie przyjechać do salonu z małych, a wyjechać nowym Uno. To była taka akcja zachęcająca Polaków, aby wymienili sobie swoje auta na nowsze, lecz czy to wyszło, czy to nie wyszło, nie wiadomo. A więc dobra, przejdźmy sobie może do słuchania silników. Pierw jeden cztery, oczywiście tradycyjnie bez przelotu, pierw potem z przelotem jeden cztery, a potem wysłuchamy jeden sześć.
A więc pierw oczywiście bez przelotu nasze jeden cztery. A więc to było jeden cztery bez przelotu, to teraz nastąpi to z przelotem. A więc teraz posłuchajmy jeden cztery na przelocie. To teraz następnie jego trochę większy brat jeden sześć. A, ale sobie tego zgasimy, żeby nam tego nie, tutaj nie zakłócał. O. To już można ustalić, że jest trochę mocniejszy. A więc pierw bez przelotu, a następnie na przelocie. To teraz na przelocie jeden sześć. To były oba silniki na przelocie, bez przelotu. Więc teraz przejdźmy do samej jazdy oraz wykonania modyfikacji. Oraz wam podam, co żeby było jeszcze ciekawiej, ciekawszy odcinek, listę wyposażenia tych dwóch jeździdełek. No więc tu mamy ta wersja, którą teraz się poruszamy, to jest taka wersja naj, najbiedniejsza, co w niej prawie nic nie było. Wiadomo, jeden cztery. Tu, teraz tu w grze mam zamontowane jeden cztery, aż może mówię, mogliśmy mieć zero dziewięć, żeby zaoszczędzić. No i tak, no co tu ma? Może było mieć klimatyzację, A B S, wspomaganie kierownicy i takie tam wiadomo luksusy. Ale też to były takie najbogatsze wersje, mogły to mieć jeszcze. Można też było mieć taką jak tu wersję, ogłocąc ze wszystkiego, tylko kierownica i koła. Żeby to po prostu tylko jeździło. Żwawość modelu. Jak kto woli. Na, na, na tego, oj, dzban.
A więc jeszcze raz, dla jednego ten model może być żwawy. Do miasta myślę, że ten silnik zupełnie daje radę. Więc jak ktoś potrzebuje treningów i wozi do miasta, a ma, a ma budżet, nie wiem, cztery tysiące, śmiało chłopie kupuj Uno. Nie zawiedzie, albo kobieto. Śmiało kupuj Uno, ono ci nigdy nie zawiedzie. Znaczy nie zawiedzie. Nie, nie, że cię, no zawsze cię zawiezie w miejsce. Silniki. Raczej też były popularne bardzo swapy na te z Fiata Punto albo Stilo w późniejszych latach. Lecz to już historia na bajka na inny odcinek, więc... Hmm. Ale czy to auto miało jakieś wady, pewnie teraz zapytacie. Miało, a mianowicie rdza. Te auta rdzewiały na potęgę. Owszem, były zabezpieczenia antykorozyjne, lecz no wiadomo, jak są nasze polskie drogi. Taki sobie ocynk na przykład potrafi zjeść po na przykład pięciu latach. A to, że sypiemy na te drogi pełno soli niepotrzebnie. I potem auta korodują. Ceny modelu. No to, no, to, to, to może być tak, to może być na przykład auto tańsze od butów. No, tu akurat widzieć jakiś brak wspomagania, co mnie zarzuciło. Ceny od powiedzmy butów najtańszych takich z Biedronki do to nawet zadbane egzemplarze mogą dojść do, nie wiem, dziesięciu tysięcy, tak mniej więcej. Jeśli mówimy o egzemplarzach kolekcjonerskich, salonowych, albo o tych właśnie sportowszych, to one są, wiadomo, droższe. To sobie zaraz zrobimy żwawość modelu i policzymy sobie jego czas od zera do setki. Tu widzę, mam taką prostą. Zaraz sobie to, o, tu chyba się mapa kończy właśnie. Dokładnie tak. I sobie tu nawrócimy. Czy nie? O nie, to nie, czy tak, tu się kończy mapa. O, sobie tak nawrócimy. Oj. A więc dobra. Zmierzymy sobie czas od zera do setki. Niestety wy będziecie musieli mi wierzyć na słowo. Ja właśnie odpalam w telefonie stoper. I zobaczymy żwawość modelu od zera do setki. Dobra. Moment. Jedyneczka. Trzy, dwa, jeden.
To było czternaście sekund. Więc podobny wynik jak do dużego Fiata, tylko powiedzmy sobie szczerze, duży Fiat był o wiele większy. A więc sobie jeszcze pojeździmy chwilę tym nowszym modelem, że raczej tym nowszym, no tym słabszym modelem i sobie następnie zrobimy jakąś kolizję z udziałem Fiatów pewnie. Hmm. Może jeszcze zrobię jakiegoś drifta. O. Nice. Oczywiście napęd na przód. To nie Fiat Panda, że mogliśmy mieć na cztery koła napęd. Mogliśmy oczywiście upalać kapcia. Jakby inaczej. O. Właśnie palimy go. jeden cztery daje radę w sumie. No. No dobra, to sobie może... Ja chciałem zapowiedzieć... Pierw sobie przejdźmy... Pierw sobie polecimy po tych najzwyklejszych wersjach, więc sobie jeszcze zamienimy tą wersję na wersję trochę bogatszą, więc widzimy się po wymianie tej wersji na nowszą. A więc dobra, jesteśmy już. I to jest bogatsza wersja tego Fiata Uno, jak możecie zobaczyć, tak. Nie ma czarnych listew na boku, już koło są te z żelaza. W środku już trochę bogaciej jest niż wtedy. Mamy inną tapicerkę. Przejdźmy, to jest ten sam silnik. Tak, dokładnie. Tak zwana kosiareczka. No, ciśnie ładnie. Ble. No. Sebuś, przedawkowałeś gaz i dachowanko. Jakieś skromne uderzonko. Więc teraz sobie przejdźmy może do tej nowszej wersji. Czyli nowszej, mocniejszej. Mi się to będzie myliło. Dobra, jesteśmy już w tej mocniejszej. O. Ona jest trochę żwawsza, więc ją, ją trzeba trochę ostrożnie. Tam światełeczka włączymy. Też sobie zmierzymy pomiar od zera do setki. Na spokojnie. To można na spokojnie już upalać kapcie. Jak widać, tak jest żwawsza. No, idziemy. Jak widać, to nawet można trochę bokiem zarzucić. No.
No, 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 no. Dobra, przełączę wam kamerę. O, opona nam poszła. Z tego głosu zapiszmy. Trochę popalimy kapcia. O, ten widać już bez problemu pali kapcia. A wszystkie koła, nie tylko na jedno. Oczywiście, jak zwykle konkurs. Z jakich okolic jest ta rejestracja? O, ale jednak chłodnica była jednak też słabym modelem tej, tego, bo ona się po prostu, auto się za bardzo grzało. Dobra. Pociśnijmy sobie nim trochę w mieście. Jak to tu wygląda? No sto pięćdziesiąt to już ciśniemy. Przecież możemy hamować. Dobra, jedziemy teraz na nasz ten tor. No wiadomo czego. Do naszego pomiaru. On będzie gdzieś tu. Jak ja lubię takie słabe silniki, jak one się krztuszą, nie? No, to jest jednak symfonia. Ale tu chyba. Teraz już nie pamiętam dokładnie, ale chyba tu. O. Tu widzę, twórca nie dopracował mapy czegoś. O, tu gdzieś to będzie. Chyba tu. Wiecie co? Dobra, nie oszczędzę wam tego szukania i po prostu... O, może jakieś soczyste otarcie. No, ładne otarcie. Więc dobra. Ja lecę i ma... S dwa Alert się przyda teraz kolejny raz, bo to było pod nami, raczej nad nami. A więc dobra, odpalamy stoper. Zresetujemy go. I dobra. Jedyneczka, ręczny. trzy, dwa, jeden, dziewięć, osiem, osiem i siedem sekundy. Więc o wiele szybciej. Zobaczcie, ile to jest. Za sześć sekund różnicy, nie? O Jezu. Przepraszam, że musicie na to patrzeć, ale tu nie ma tekstur. Ale mi w oczy teraz bolą od tej czerwieni. Przepraszam was. Ale myślę, że możemy sobie zrobić drag strip takich słabych samochodów. Ja nawet na tym odcinku. Wiecie, mam fajną mapę do drag stripu, więc... A więc widzimy się już na drag stripie. I uwaga, będzie Uno i konkurencyjne modele w tamtym czasie, co mogliśmy kupić w Polsce.
Mylę. Ciekawe uderzenie. A więc jeszcze raz, widzimy się na tej mapie do Drag. No dobra, więc jesteśmy już, wiadomo, na mapce. Taka prosta autostrada. Z góry teraz przepraszam, że będzie pewnie o wiele mniej F P S-ów niż powinno być. No i mamy co? No trzy konkurencje, tak naprawdę dwa Fiaty. Ten zwykły, ten usportowiony i naszego dużego Fiata. Więc myślę, że możemy sobie zrobić drag strip. Tak, no kto wygra po prostu, więc ja, jak ja to robię? I teraz też poradnik dla tych, co nie wiedzą, jak się robi drag strip u mnie, nie? Włączamy sobie na zręcznościowy. Dobra, rusza, rusza. Czyli może inaczej. Wszędzie włączamy zręcznościowy. Tak, no a mamy zręcznościowy. I tak. Zwalniamy czas na maksa. Gazu dajemy. No i po prostu auta nam ruszają. To będzie zacięta walka. I je też trzeba trochę stabilizować, żeby one jechały prosto. No, o Jezu. Co za fail. Ale ten fail wyszedł. No, szkoda, więc jeszcze raz. Powtórzmy to, ten wyczyn. Ale z ciekawości sobie sprawdzimy, jak ten, au, jak ten, jak ten Uno przyspiesza. Póki mamy okazję. Czyli wiemy, jak on przyspiesza, ale chodzi mi o, tutaj o prędkość jego pocenie się. Tak, widać, że ma felgi, te dokładki tu. Spoi, taki daszek ma trzy, bo dopiero go teraz zauważyłem. No i w tym czasie chciałem powiedzieć propozycję na następny, na następny odcinek. Jest tak, zosta-, co mi zostało? Datsun sto A zos-, został mi. A więc dobra, no już jesteśmy po tym wszystkim i już wiem, jakie to były propozycje. Datsun sto, sto A, Toyota A E osiemdziesiąt sześć i Volkswagen Scirocco dwa, więc możecie dać znać. I powtarzam, hashtag rada, rada dotycząca B M G na, hashtag, hashtag nowy odcinek, jeśli macie hashtag nowy odcinek, to jest do tego, jak chcecie, jaki auto do następnego odcinka. No i możecie mi jeszcze podesłać, wiadomo co, no linki generalnie do czego? No wiadomo, do samochodów, które, uwaga, działają. Więc jeszcze raz powtarzam drag strip. Ja kierownicę tym razem mam, mo-, trzy prosto trzymam. A moment. Czy jest tu wszystko? Zręcznościowy jest. Zręcznościowy jest, dobra. To jeszcze raz. Tym razem Fiat wystartuje pierwszy. Oczywiście mówimy o dużym Fiacie.
Dobra. I uwaga. No bez tu bez wątpienia wygrywa. O! Mm, am, mm. Bez wątpienia wygrywa. Bez wątpienia wygrywa. Po prostu. Tutaj pan ten Fiat, tak? Więc myślę, że sobie możemy przejść do ostatecznej kolizji. Myślę, że może nie trzy samochody, ale myślę, że... O, już wiem, co zrobimy. Będzie mało F P S-ów, ale będzie warto. Soczysta kolizja dwóch Fiatów, w które wjedzie ciężarówka. Rozpędzona wielka ciężarówka z naczepą. To będzie dobry plan. O, więc ja teraz przygotuję to wszystko i widzimy się już po przygotowaniu. A więc dobra, no teraz będzie o, o, na pewno o wiele mniej F P S-ów. Ale dobra, może pierw się trochę odjedźmy jeszcze od tego i się rozpędzimy. Takim akcentem to wtedy zakończymy odcinek. Albo dobra, nie, jeszcze, bo jeszcze dam wam bonus, że dotrwaliście do tego momentu. Zrobimy wielki karambol na autostradzie. Okej, dobra, możemy sobie zapisać i weźmiemy sobie tu zręcznościowy akurat. Tu będzie wskazany zręcznościowy, żeby się manetką nie namachać. No, sto na godzinę aż ciśnie. Może nie tak, ale myślę, że szesnaście razy czas spowolniony powinien nam wystarczyć. Więc tak z góry zobaczymy. Czas puścimy oczywiście. Tak z tego trochę przyspieszymy i zwalniamy o szesnaście razy. O sto razy nawet. Patrzcie, jak oni się soczyście zgniatają. Z tego wyścigowego no nic nie wyzostało. A z tego drugiego dużo trochę więcej zostało, ale to też nie ma różnicy jakoś specjalnej, ile z nich zostało. Ale to już mniejsza z tym. Wracajmy do, do real time'a. O. Tak wygląda to Uno. Jeszcze tir nic nie sprawia rozumu, to ciągnie, a tak wygląda to drugie Uno. Ale dobra. Obiecałem karambol wielki, więc zrobiłem wielki karambol Uno. Myślę, że jeszcze z czymś innym.
Myślę, że to sportowe Uno, uwaga, z... I tutaj cięcie i zobaczycie, co będzie. Uwaga, z panem Volkswagenem Scirocco dwa, którego proponuję wam. A następny odcinek. Jest on oczywiście we wersji standardowej. Pokażę wam fajny ten bajer tej modyfikacji. E, kluczyk tu się rusza. Albo to usunęli już. A może nie. Nie, pokażę wam coś. Patrzcie. O, moment. To powinien być chyba gdzieś kluczyk. No jest. A, bo ty, w tej bogatszej wersji był ten kluczyk z brelokiem. Ale okej. Dobra, lecimy. Zderzenie tych obu dwóch rydwanów. O! A, poszli. Ten sto ileś gnał. No. I jeszcze ich coś przygniecie. Niech będzie. No. Te, nie uciekaj. Tu będzie się, o. Pff, jak dęba stanęło. Dobra, więc jeszcze na odbitkę autobus. A więc dobra, autobus już gotowy. Ruszamy. Taki miejski wybrałem bardziej. W malowaniu takim. Ale słychać to turbo normalnie jak czajnik. Taki typowy czajnik stary, u babci taki w domu, nie? Dobra, i to będzie zakończenie tego odcinka. A więc widzimy się w następnym odcinku. Czy to będzie B M G Drive? Nie wiem. Wiem na pewno, że to będzie odcinek. Więc my widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć i pa. Ale soczyste uderzenie. Na razie, cześć i pa.